Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Ciborg, witam was znowu, znaczy dawno mnie nie było i jestem tutaj znowu. Tak. Co tam was słychać? U mnie wszystko dobrze, ja mam wolne, a wy co? Macie wakacje. Nie cieszycie się? Nie słyszę was. Czemu wy się nie cieszycie? Jest wolne. Możecie się nie uczyć. Studenci i w ogóle ci, którzy nie pracują, mają wolne od szkoły, mogą robić co chcą, pierdalać się ile chcecie. Nie cieszycie się? <laughs> Jezu, mój język jest okropny. Dobra, wróćmy do sedna, takie głupie to było, ale czego się nie robi dla bycia sławnym. Ja chcę być sławny, chcę zarabiać hajs na YouTubie, dlatego będę się wygłupiał i tak dalej. Wakacje mamy, ja mam, nie mam, wy macie, ale ja nie mam, <laughs> ja już dawno nie miałem wakacji, nie wiem co to, ja tylko mogę mieć urlop, który mam dopiero za tydzień. Tak, 2 tygodnie laby, bez internetu, bez YouTube'a, bez komputera, już mi się to nie podoba. Dobra, co można robić w wakacje? Co wy robicie? Wy co? Będziecie siedzieć, grać w komputer, w gry? Bardzo dobrze. <laughs> Tak się powinno robić, tak mi się wydaje. Dobra, ja myślę, co byście mogli robić w wakacje. Ja wam chcę pomóc, ten vlog ma <coughs> na celu pomóc wam nie nudzić się w te głupie wakacje. Numer 1. Grać w gry po nocach, kupcie sobie tony napojów izotonicznych, najlepiej takich najtańszych z Biedronki albo jeszcze gdzieś tam, gdzie znajdziecie. Kupcie sobie takie 4 zgrzewki i przegrajcie w jakieś, w Lola na przykład. O, macie 2 miesiące czasu, gdzie możecie grać non-stop kolor w Lola i wejść w końcu do jakiejś porządnej dywizji. To możecie poćwiczyć, to jest też dobry pomysł. Numer 2. Możecie grać StarCrafta również dzień i noc i wbić do diamentu. Też jest dobry pomysł, nie? Numer 3. Wyjść z domu, nie bójcie się. Tak, to śmierdzące na ziemi, przed drzwiami najczęściej, to są buty. Takie wiecie, buty. Tak, to jest but. I takiego buta zakładamy na nogę <coughs> i możecie wyjść na dwór. To się nazywa but. Nie bójcie się tego, to was nie zje. Ten otwór cały służy do założenia tam, do włożenia tam nogi. I jak już założycie tego buta, to otwieracie magiczne drzwi, coś takiego jak w Narni, tylko że to nie jest zaczarowana szafa, tylko to są drzwi i wychodzicie na dwór. Wow!
I co na tym dworze można robić? Kolejny, to jest chyba już czwarty punkt. Że grać w piłkę nożną. Tak, mamy teraz Mistrzostwo Świata w Brazylii i chyba to powinno dać wam jakąkolwiek zajawkę do gry w piłkę. Poruszać się trochę w piłkę możecie zrobić nawet ze sreberka tego do kanapek. To nie jest takie trudne, wystarczy kupić kupę sreberka, wziąć taśmę klejącą i to ugnieść, albo po prostu pójść do Lidla i to kupić piłkę w promocji. 5 albo 6, nie wiem, się pogubiłem. Pograć w koszykówkę. Tak. 7. Co jeszcze można robić na dworze? 8. Pójść ze znajomymi się poszlajać i siedzieć na placu zabaw i nic nie robić. Tak. 10. Nie wiem, no, poszlajać się albo znaleźć dziewczynę. Tak, to jest bardzo dobry czas, żeby poznać jakąś miłość wakacyjną, zrobić to swoje i gdy już przychodzi czas szkoły, odwywalić to i zapomnieć o tym. To jest też taki czas, tak, faktycznie. Zapomniałem, że to jest okres godowy dla ludzi. I tak na końcu iść na deskorolkę, nie siedzieć w domu, nie grać w Skate'a 3, nie robić z tego filmików. Dlaczego mi się wydaje, że mówię teraz o sobie? Dlaczego ja tak robię i teraz mówię... Faktycznie mówię wyjść na dwór, Jezus Maria, ja nerdzę. Dobra, moi drodzy, taki krótki, dziwny vlog, nie w moim stylu, ale zjadłem pierwszy raz w życiu rybę. Choć nigdy nie jem ryb, a była bardzo dobra. Wszystko dzięki memu skarbowi, który mnie namówił i zjadłem i to było fajne. Piona, szufla, naraz strzała, wielka piona miłych wakacji. Żebyście kurde się nie opierdalali przed komputerami. Na razie. Pa!